Gramy z Zagłębiem, które w ostatniej kolejce za, za, zapewniło sobie awans do play-offu. Natomiast nie możemy myśleć, że to jest słaby zespół, na pewno musimy zagrać dużo lepiej niż z Płockiem. No, bardzo skoncentrowanie, agresywnie i wydaje mi się, że powinno być lepiej. Mają bardzo dobre skrzydła, w bramce już jest, jest wszystko ok, więc troszeczkę się dziwię, że, że dopiero w ostatniej kolejce zapewnili sobie awans do play-offu. No niemniej jednak no, trzeba do tego meczu wejść w pełni skoncentrowani i gramy u siebie i nie biorę innej możliwości jak, jak wygrania tego meczu.
To my stawiamy sobie ten nasz cel, który w ogóle nie, nie zboczył w tej chwili po tej porażce, tylko jest bardzo jasny, bardzo konkretny. Play-offy, tak jak to faza wygląda, gramy z trzema zespołami. Pierwszym zespołem jest Lubin i myślę, że nasze aspiracje sięgają wysoko i mamy dużo możliwości, żeby je potwierdzić. Pierwsze spotkanie w sobotę. Jedyna, tak jak powiedziałem, nie tyle nieznajomość przeciwnika, ile pewna, pewna doza nieznajomości celu, jaki sobie stawia, czy stawiał zespół Lubina. A reszta, myślę, to jest sport i jeszcze raz powtórzę, play-offy cechują się tym, że trzeba po prostu wygrać.